Dzień na rynkach T V N C N B C. Dzisiaj na rynku NewConnect kolejny debiut, sto czterdziesty czwarty w tym roku, spółka numer trzysta dwadzieścia trzy, nazywa się Weedo. Debiutuje dzisiaj na rynku po tym, jak zebrała siedemset tysięcy złotych z oferty prywatnej. Prognozy, które spółka przedstawiła, są interesujące, bo zysk ma być w przyszłym roku ponad trzy razy większy niż w tym roku, więc rynek walutowy dla tej spółki jest bardzo istotny. Co spółka robi? O tym za chwilę będziemy rozmawiać. Zapytamy się też o kurs walutowy, bo spółka chyba nie ogranicza swojej działalności do Polski. Naszym gościem jest prezes, pan Mirosław Fabryczny. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Co tak właściwie spółka robi? Na czym zarabia?
Spółka, spółka produkuje akcesoria do tabletów, e, smartfonów, czyli urządzeń elektronicznych, które obecnie są bardzo popularne i których sprzedaż dynamicznie rośnie na, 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 świe-, na świecie, nie tylko w Polsce.
Akcesoria jakie? Czyli co to znaczy akcesoria?
Wymyślamy akcesoria, które nie funkcjonują w chwili obecnej jeszcze na świecie. Staramy się, aby nasze produkty były innowacyjne. Są to na przykład rączki pozwalające trzymać, nie wiem, iPada czy, czy jakieś inne tablety w jednej dłoni. Ma to szerokie zastosowanie. W chwili obecnej trzy czwarte szpitali w Stanach Zjednoczonych korzysta z tabletów. Wykorzystanie tego naszego akcesoria pozwala, ułatwia pracę tym osobom, które posługują się tabletami w codziennej, w codziennej pracy.
Czyli takie, takie dodatki, można powiedzieć, tak?
Dodatki, dokładnie dodatki, akcesoria do, do tabletów. To będą w, w najbliższym czasie głośnik bluetoothowy, który wykorzystuje możliwości iPada i zwiększa zakres dźwięku, który można uzyskać korzystając z tego urządzenia.
Mówi pan iPad, iPhone, czyli to są urządzenia tylko do sprzętu Apple, czy też, nie wiem, do Samsungów na przykład?
Nie, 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 nie. Są to urządzenia do generalnie wszystkich tabletów, wszystkich smartfonów.
I
Także w chwili obecnej na rynku około siedemdziesiąt, sześćdziesiąt osiem procent dokładnie tabletów stanowią iPady, więc one w pewnym sensie są naszym głównym celem. Podpisaliśmy umowę z firmą Apple. Posiadamy możliwość wykorzystywania na naszych pudełkach, na naszych produktach logo Made for iPhone, Made for, Made for iPad. I w pewnym sensie na chwilę obecnej głównie koncentrujemy się właśnie na produktach firmy Apple, natomiast sprzedaż naszych produktów jest, nasze produkty są przeznaczone również do urządzeń innych producentów.
jeśli chodzi o wyniki spółki, prognoza na ten rok mówi, że osiemset sześćdziesiąt tysięcy złotych ma być zysku netto.
sześćset pięćdziesiąt.
osiem, sześćset pięćdziesiąt?
sześćset pięćdziesiąt tysięcy, tak? Taka jest programa prognoza.
A to tutaj musiałem źle przepisać. Natomiast w przyszłym roku już ponad dwa i pół miliona.
Dokładnie.
To skąd taka dynamika?
Znaczy przede wszystkim rynek, rynek tabletów jest niesamowicie dynamiczny. Ja nie wiem, czy to nie jest w chwili obecnej jeden z naj-, najszybciej rozwijających się rynków. W chwili obecnej wszystkich wyprodukowanych tabletów jest około stu milionów. W przyszłym roku wyprodukowanych będzie kolejne sto milionów. W dwa tysiące piętnastym roku mówi się już o trzystu do czterystu milionach tabletów. Więc wzrost tego rynku jest naprawdę bardzo, bardzo dynamiczny.
I sprzedaż akcesoriów do urządzeń, których, które, które odnotowują taką sprzedaż, pozwoli nam na dynamiczny wzrost, wzrost sprzedaży.
Czyli po prostu jesteście zależni od tego, co się dzieje na rynku tych, tego sprzętu, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
A nie ma konkurencji? No, pewnie będzie coraz więcej iPadów i różnych innych tabletów, ale pewnie nie jesteście jedyni, którzy robią takie rączki, uchwyty, podstawki i tak dalej.
Znaczy oczywiście, że konkurencja jest na tym rynku dosyć silna, jednak producenci to są głównie producenci amerykańscy, którzy swoje produkty oferują głównie dla indywidualnego klienta w Stanach Zjednoczonych. Zakup tych produktów jest dosyć utrudniony na przykład z punktu widzenia, nie wiem, Polaka czy generalnie mieszkańca Unii Europejskiej, dlatego że wiele tych produktów, no po prostu koszty przesyłki często, często są tak wysokie jak koszt zakupu samego, samego produktu. Poza tym wprowadzamy akcesoria, które są innowacyjne, czyli coś, czego na rynku nie ma. Czyli nie jesteśmy kolejnym producentem, nie wiem, obudowy do iPhone'a, tylko to są to akcesoria, które na rynku po prostu w chwili obecnej nie istnieją.
Jaki jest model dystrybucji? Wy to staracie się umieszczać zawsze w tych miejscach, gdzie się sprzedaje same tablety? Czy, czy w sklepach właśnie Apple'a, czy w, super, w hipermarketach, takich jak MediaMarkt na przykład? Gdzie to sprzedajecie?
To, co się w chwili obecnej już dzieje, to jest sprzedaż za pośrednictwem Amazona w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, w Niemczech. Będziemy wchodzić także do, do, do kolejnych krajów, w których funkcjonuje Amazon. Amazon, dla, dla przypomnienia powiem, że jest to największy sklep internetowy na świecie.
Mhm, tak.
Dodatkowo sprzedajemy nasze produkty za pośrednictwem naszej strony internetowej, którą staramy się, strony sprzedażowej naszych produktów, którą staramy się promować. Pojawiły się reklamy produktów Weedo pod marką i for you w, w Macworld, MacLife, czyli w magazynach czytanych przez czytelników w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii przede wszystkim, także Kanadzie. Dodatkowo sprzedaż hurtowa, którą chcemy prowadzić za pośrednictwem firm, które się w tym specjalizują. Nie chciałbym wymieniać konkretnych nazw, natomiast tutaj są bardzo daleko za, zaawansowane rozmowy prowadzone w tym temacie. Także poza sprzedażą detaliczną będzie prowadzona sprzedaż, sprzedaż hurtowa do dystrybutorów, którzy posiadają sieć sprzedaży produktów takich podobnych do naszych, prawda, gadżetów, do akcesoriów do, do, do tabletów.
Mhm. Bardzo dziękujemy. Mirosław Fabryczny, prezes spółki Weedo, która dzisiaj debiutuje na rynku NewConnect, był naszym gościem. Dziękujemy bardzo, panie prezesie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
I to y, powoli już koniec dnia na rynkach. Za chwilę jedenasta. A co jest o jedenastej?